Cześć, witam Was serdecznie. Z tej strony Dawid Marciniak, fizjoterapeuta i szkoleniowiec z Wrocławia. Od 15 lat pracuję z moimi pacjentami i ich bliznami. Tematyka jest już znana i pewnie Wy też pracujecie z bliznami, natomiast cały czas stawiamy nowe pytania i tematyka budzi wiele kontrowersji. Pytania, które stawiacie na przykład na takich kursach stacjonarnych, to przede wszystkim od kiedy można pracować z blizną, która blizna nadaje się do radzy, od razu? Którą bliznę możemy potraktować technikami bezpośrednimi, a które jednak pośrednimi, a potem wrócić do bezpośrednich? Jakimi technikami możemy korzystać? Czy tylko manualne, czy mamy różne rozwiązania, na przykład jakieś przybory? Dodatkowe pytanie: czy blizna to jest defekt miejscowy, na przykład, czy jednak defekt jakiś globalny na całe ciało rzutujący? Te pytania są bardzo dobre. Jeżeli chcesz się dowiedzieć, jeżeli interesujesz tematyką, to już dzisiaj zapraszam Cię na webinar 14 maja o godzinie 20 do Centrum Odnowa.